Spędziłam na tej ulicy 6 lat, więc zaczynałam to od tego projektu i pracy z dziećmi, czyli wszystkie podwórka przed rewitalizacją były nasze, że tak powiem. Biegaliśmy, skakaliśmy w różnych miejscach. Ja, moja koleżanka w pierwszym projekcie Ewa, w drugim projekcie Ola, wraz z dziećmi z ulicy Włókienniczej, no, czasem wbrew rodzicom, ale tak, to były pierwsze 3 lata moje na Włókienniczej, a kolejne 3 to była praca już przy rewitalizacji z mieszkańcami w ramach przeprowadzek. Były trudne sytuacje, nawet jeszcze po latach ciągle one są dla mnie trudne. Co mnie pociągnęło do tej pracy? Zaczęłam od wolontariatu w Fundacji Dom w Łodzi i tam co tydzień dostawaliśmy propozycje różnych szkoleń i któregoś tygodnia dostałam szkolenie ze streetworkingu w ofercie. Streetworking to jest praca w naturalnym środowisku osoby i to było robione wtedy przez Monar. No i tak zaczęłam swoją historię ze streetworkingiem, czyli z pracą jakby na ulicy. Później się pojawiła oferta pracy w Centrum Wsparcia Terapeutycznego przy Świetlicy Podwórkowej na Pomorskiej 54. No i tak zaczęłam swoją pracę z dziećmi i młodzieżą tutaj na Włókienniczej. Większość było obciążających, ponieważ miałam takie poczucie, że nasza praca na ulicy w danym momencie to było coś wyjątkowego, wspierającego, a później, kiedy kończył się nasz czas na ulicy, te dzieci wracały do swoich domów, często domów przemocowych, alkoholowych, no takich domów, myślę, że nikt z nas by nie chciał w nich być. Więc ta praca miała dużo satysfakcji w momencie, w którym ja byłam z tymi dziećmi i czułam, że jest jakaś energia, że jest jakieś działanie, że jest rozwój, że możemy im zaproponować coś innego niż ulica. Natomiast w tym momencie, w którym te relacje się kończyły danego dnia, no to już zostawaliśmy z taką trudnością w głowie, że wracają do tych miejsc, w których nie jest miło. Z niektórymi dziećmi nawet mam do dzisiaj relacje. Są to relacje na Facebooku, na Messengerze, ale są. To jest trudno powiedzieć. Ja mam jakby z perspektywy czasu wrażenie, że mogliśmy zrobić więcej, mogliśmy zrobić mądrzej. I jak takie slogany głoszę wśród znajomych, to od razu dostaję burę, że wszystko było tak, jak miało być i na pewno dzieci coś z tego wyniosły. Sukcesem jest to, że dzieci nie dealują. Albo sukcesem może być to, że skończyły szkołę średnią.
Niektóre bez matury, ale skończyły, więc no te sukcesy myślę, że w takim naszym realnym życiu są zupełnie takim moim, to jest o czymś innym zupełnie, nie? Że ktoś nie skończył w więzieniu, to jest sukcesem, że ktoś się nie zaćpał, to jest jakimś sukcesem, więc no ja mam takie poczucie, że każda z nas jak pracowała tutaj, bo tutaj akurat na Włókienniczej były same dziewczyny, jako streetworkerki, no to każda z nas dawała 100% z siebie i wierzyłyśmy bardzo w swoją pracę. Niebezpieczeństwo to się później wydarzyło, kiedy ja już zaczęłam pracować w urzędzie, to więcej widzę niebezpieczeństw, bo tu jak przychodziłam do dzieci na ulicę, to miałam poczucie, że mieliśmy jakąś taką ochronę wśród mieszkańców. A kiedy się stałam panią urzędniczką i zaczęłam mieć oczekiwania w postaci spotkania, porozmawiania, wypełnienia dokumentu, to były takie oczekiwania, to nie były jakieś wygórowane. To nie mówię, że to było niebezpiecznie, ale byłam świadkiem dealerki, byłam świadkiem kradzieży z pustostanów różnych rzeczy, więc zgłaszaliśmy to na policję. No trochę zrobiło się inaczej, zrobiła się inna atmosfera. Jeszcze Włókiennicza miała taki moment przejściowy, gdzie opustoszałam dosyć mocno, więc tutaj też osoby spoza Włókienniczej zaczęły przychodzić, nie? Właśnie dealować, ćpać, no więc wtedy nie było miło. Natomiast jeżeli chodzi jeszcze, wracając do tych rodziców, to kiedy my jakby początkowo godziliśmy się znaczy nie zwracaliśmy uwagi na rzeczy, które się wydarzają, no to wtedy byliśmy jeszcze przyjaciółmi i osobami od opieki nad dziećmi, ale w momencie, kiedy się zwracało uwagę rodzica, że na przykład ton nie jest miły, albo że można byłoby coś zrobić inaczej, no to było zawsze zagrożenie, że stracimy dziecko z grupy. Więc to była czasem taka delikatny temat. Włókiennicza miała dla mnie dwa oblicza. Jedno było takie, że swoich nie ruszamy. I jak się już było trochę bardziej swoim i mieszkańcy rozpoznawali osobę, to się już było swoim i to było się bezpiecznym. Natomiast nie daj Boże, żeby ktoś powiedział coś na temat kogoś z Włókienniczej, albo na klub sportowy, albo na, nie daj Boże, jakieś dziecko, to wtedy była duża solidarność mieszkańców. Więc no to było takie, znaczy ja pamiętam taką Polskę, że tak powiem, PRL-owską właśnie, nie? Nie ma co się dziwić, że mieszkańcy nie chcieli tu wpuszczać jakichś obcych, że tak powiem. Mamy teraz osiedla strzeżone, gdzie też nie chcemy wpuszczać obcych. To było takie małe osiedle, mała ojczyzna niektórych osób z silną tożsamością lokalną, więc ja to widziałam na dwa jakby, z dwóch stron. Bardzo były żywiołowe też te relacje między mieszkańcami. Jednego dnia pili ze sobą wódkę, następnego dnia ganiali się z siekierą. Więc no to trzeba było po prostu nie wchodzić w tę sytuację i ewentualnie się im przyglądać. Skończyły się wyciągamy dzieci z bramy.
Taki pusty czas jakiś zawodowo się stał w moim życiu i wtedy Biuro Rewitalizacji zrobiło nabór na tak zwanych latarników i gospodarzy obszaru. Zatrudnionych było 16 osób, pracowaliśmy parami, każdy z nas dostał inny obszar. No i od początku wiedziałam, że przyjdę na Włókienniczą, bo znałam środowisko. Nie do końca wiedziałam, z czym będę się mierzyła. Myślę, że to było bardzo odważne z mojej strony. Myślę, że drugi raz nie to, żebym się nie podjęła, ale już nie byłabym taka hop do przodu, myślę. Ponieważ z osoby, która zajmuje się dziećmi, musiałam być urzędnikiem, który, tak jak powiedziałam wcześniej, ma jakieś oczekiwania względem mieszkańców. Mieszkańców, którzy po pierwsze nie wierzyli w ten proces rewitalizacji, mieli dużo pretensji do miasta, że miasto ich porzuciło. No i wiele, wiele różnych takich tematów w oporze dużym, ponieważ dla mnie na Włókienniczej w ogóle czas stanął w miejscu. Tutaj było tyle zaniedbań, ja jakby nie chcę obwiniać ani miasta, nie wiem czego, no po prostu jakiejś, no pewnie tej transformacji, po której nie do końca się podnieśliśmy jako Łódź. Tu było bardzo wielu mieszkańców, którzy potracili pracę w latach 90. i już nigdy tej pracy na nowo nigdzie nie podjęli. To były depresje nieleczone, to były straty ludzi pokoleniowo, rodzinnie jakieś, które były traumą i ci ludzie się nie podnieśli. Więc no, naprawdę dużo kłopotów, dużo spiętrzenia tych sytuacji. No i sobie myślę i myślę też wiele osób regulowało jakby emocje alkoholem czy narkotykami i stąd tutaj takie zagłębie się zrobiło. Ale też było bardzo wielu mieszkańców, którzy byli uczciwi, płacili, nie mieli żadnych uzależnień i tak samo tutaj przeżywali losy swoich sąsiadów, którzy w taki sposób, a nie inny żyli. Rolą gospodarza, czyli taką osobą, jaką ja byłam, było jakby tłumaczenie języka urzędowego na język potoczny. Niekiedy te pisma urzędowe bywają trudne dla mieszkańców, więc po prostu to pismo, które przychodziło i czasem go nie odbierali, czasem go nie rozumieli, no było jakby moją rolą, żeby powiedzieć, o co w nim chodzi, tak? Co jest ważne, w procesie rewitalizacji mieszkaniec, który nie ma zadłużenia wobec miasta, ma prawo wyboru innego lokalu, a mieszkaniec, który ma jakieś zobowiązania wobec miasta, no to niestety ma wyrokiem sądu, dostaje lokal socjalny albo lokal tymczasowy. Większość ludzi na Włókienniczej była zadłużonych wobec miasta, więc najczęściej były to lokale socjalne albo tymczasowe, czyli bez prawa wyboru. No i tutaj było dosyć dużo konfliktów, bo mieszkańcy nie zawsze chcieli przyjmować dany lokal, nie rozumieli swojej sytuacji. Niektórzy nie zdawali sobie sprawy kompletnie z tego, ile mają tego zadłużenia. To też z lęku pewnie, z jakiegoś takiego zamiatania pod dywan swoich problemów, więc no niektóre zadłużenia sięgały wartości mieszkania.
Były takie historie, więc trudno to nawet było odpracować, chociaż była możliwość odpracowania czy podpisania porozumienia ratalnego. No miasto oferowało jakieś wsparcie, natomiast no czasem, tak jak liczyliśmy, no to było 20 lat niepłacenia za lokal. To jest po prostu coś, co no trudne jest do wytłumaczenia i zrozumienia. Mam nadzieję, że już jesteśmy w mieście w trochę innym punkcie i miejscu. To jest grupa trochę wariatów, <laughs> którzy mają ochotę, czas i jakby takie zasoby możliwości działać na rzecz mieszkańców wschodniej Włókienniczej, ponieważ po przeprowadzce, po tym momencie remontu Włókienniczej, czy wschodniej, czy kawałka Kilińskiego, te miejsca były na nowo zasiedlane osobami z zewnątrz. Więc jakby rolą tego partnerstwa jest wspieranie tych nowych mieszkańców, pokazywanie im możliwości, integracja. No i spotykają się organizacje pozarządowe, lokalne biznesy, biuro rewitalizacji, no i wspólnie planują imprezy, które się wydarzają w Pasażu Majewskiego czy na samej Włókienniczej. Mam dużo emocji cały czas związanych z tą ulicą. Myślę, że wiele sytuacji takich niezrozumianych i nieprzepracowanych. Nowa Włókiennicza po rewitalizacji już nie jest takim moim miejscem. Nie mówię, że tamta była wyjątkowa albo piękna i chciałabym do niej wrócić, to też nie o tym. Natomiast to tylko chodzi o okres czasu, że to jest już dla mnie nie o tym samym. Patrzę na tą ulicę jak, nie wiem, na ulicę Nawrot czy Moniuszki. No już nie bije mi szybciej serce. Ja nie chciałabym mieszkać w kamienicy przede wszystkim. Chciałabym mieszkać w domu, w lesie. Natomiast co ciekawe, jak ja przyszłam na Włókienniczą, to ja nie wiedziałam, co to jest za ulica. I koledze opowiadałam, pamiętam, w Warszawie, że będę pracowała na Włókienniczej z dziećmi i on powiedział, a ty wiesz, co to jest za ulica? Ja powiedziałam, nie, nawet za bardzo jej wtedy nie wygooglowałam. I on mówi, no to jest taka ulica w centrum miasta, bardzo niebezpieczna. I co ciekawe, że jak ja tu przyszłam po raz pierwszy, to było pusto. Nie było nikogo. To był rok 2014 bodajże, albo 13. I nie było tu naprawdę nikogo. I tak sobie pomyślałam, że co to, jakie tu są niebezpieczeństwa, że to jest pusto. Nie ma dzieci w ogóle przede wszystkim, a ja tutaj byłam oddelegowana do pracy z dziećmi. I dopiero po trzecim, czwartym dniu zobaczyłam, że oni mają tu swoje kryjówki, mają swoje przejściówki i że oni byli, tylko po prostu nie tak tutaj na środku. Natomiast wracając do samej Włókienniczej teraz, no to jest no zupełnie inny świat, zupełnie inna bajka. No. Wiem, że ona się podoba mieszkańcom, ja ją też doceniam, no nie mogę jakby nie docenić samej zmiany. Natomiast ja jestem jakimś emocjonalnym człowiekiem, związanym bardziej z ludźmi niż z architekturą, więc dla mnie to już jest o czymś innym. Jedna rodzina zadeklarowała chęć powrotu i to też wybór mają tylko miały te osoby, które nie miały zadłużenia wobec miasta. Ale tylko jedna rodzina chciała tutaj wrócić, ponieważ reszta chciała mieszkać poza centrum.
Ponieważ niektórzy nie chcieli na nowo zmieniać szkoły dzieciom, niektórzy chcieli mieć jakieś zielone drzewa za oknem. No, centrum jest takim, no, szczęście w nieszczęściu, no, jest specyficzne. No. To była kwestia wyboru. Mieli wybór niektórzy, niektórzy nie chcieli wracać. Ja wiem teraz z Biura Rewitalizacji, że niektórzy by chcieli wrócić na Włókienniczą, no ale nie ma już takiej możliwości, ponieważ ta pierwsza deklaracja była już zobowiązująca. Pracuję w Biurze Aktywności Miejskiej, współpracuję z organizacjami pozarządowymi. No, zupełnie inny klimat, chociaż no jakby sercem cały czas jestem z organizacji pozarządowej, rozumiem już bardziej z urzędu. Staram się łączyć te dwa światy.